Cześć moi drodzy, witajcie. Dzisiaj zrobiło się zielono i cashowo. Zestaw za sześćdziesiąt złotych. Yy, mój pierwszy milion jest zdrapkowy cash, cash Royal, gruby cash i maxi cash. Mam nadzieję, że nie będzie to kosz, <laughs> bo wiecie, różnie bywa. To zaczynamy maxi cash z numerem dwudziestym trzecim. Wygrywa jedenaście, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści trzy, dwadzieścia cztery i dwadzieścia sześć. Mam pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści dwa, dwadzieścia pięć. Się wstrzeliło pomiędzy pięćdziesiąt sześć obok, trzynaście, trzydzieści siedem, czterdzieści pięć, trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden, czterdzieści siedem, trzydzieści sześć, siedemnaście, czterdzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści jeden, pięćdziesiąt trzy, czternaście i ostatnie dwadzieścia trzy. Rozpoczynamy pustakiem D N. Kolejny gruby cash z numerem czwartym. dwadzieścia dziewięć, trzydzieści osiem, trzynaście, dwadzieścia pięć i osiemnaście wygrywają. A co ja mam? Siódemeczkę, czterdzieści, trzydzieści pięć, dwadzieścia dwa, trzynaście jest wygrana. trzydzieści sześć, czyli trzynastka szczęśliwa, jedenaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia dziewięć, kolejna wygrana, bo patrzcie, tu mamy dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia osiem i czternaście, pięć, trzydzieści cztery, osiemnaście, kolejna wygrana, trzydzieści osiem, następna wygrana i dwadzieścia pięć i kolejna wygrana. Pięknie, no wreszcie. Co tu mam? dwadzieścia złotych w kolejnym, co tutaj było? Boże święty, już teraz na pewno tu było osiemnaście, dwadzieścia złotych, trzydzieści osiem, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, dwadzieścia złotych i jeszcze jedno. Co przegapiłam? dwadzieścia trzy, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia osiem, czternaście, pięć, trzydzieści cztery, dwadzieścia sześć. Ej, co ja przegapiłam? dwa, cztery, sześć, osiemdziesiąt. Coś jeszcze chyba było. osiemdziesiąt, nie. I jeszcze jedno. trzydzieści osiem, trzydzieści jeden, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć. No nie widzę. Dajcie mi chwilę, przepraszam. siedem, czterdzieści, trzydzieści pięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden, jedenaście, trzydzieści sześć, dwadzieścia cztery, hm. dwadzieścia dziewięć. Ach, tu przecież dwadzieścia dziewięć. Też mamy dwie dychy. Pięknie, stuwa w grubym cashu. No gruby cash wpada, pięknie. To teraz Royal Cash. Czy powtórzymy? Numer dwudziesty pierwszy. Wygrywa trzydzieści cztery, pięćdziesiąt osiem, czternaście, czterdzieści dwa i dwanaście. Wybaczcie, że tam tak długo mi zajęło, ale no nie mogłam znaleźć. trzydzieści dwa, pięćdziesiąt cztery, siedemnaście, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści trzy, kolejne dziewiętnaście, czterdzieści cztery, trzydzieści pięć, pięćdziesiąt trzy, trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści trzy, dwadzieścia cztery, jedenaście i czterdzieści jeden, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt siedem, trzynaście, dwadzieścia osiem i ostatnia pięćdziesiąt sześć. Tutaj już chyba nic nie ma na dole. Kontrolna O. Boże, jak bałagani ta zdrapka. O. O. No. Dobra, nie znajdę. Widzicie, jak na złość. Dzisiaj normalnie te zdrapki. O. H. <laughs> O matko. Ale jaja, udało się w grubym cashu odzyskać cash. Szóstka. Numer zdrapki, a zdrapka nazywa się zdrapkowy cash. czternaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia dwa, szesnaście i trzydzieści sześć. Wygrywa ja mam czterdzieści cztery, dwadzieścia osiem, czterdzieści sześć, czterdzieści dwa, dwanaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia siedem, jedenaście, trzydzieści pięć, trzydzieści dwa, trzynaście, trzydzieści cztery, nie ma, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia trzy, czterdzieści pięć i ostatnia pięćdziesiąt jeden. Tutaj mamy pusto. F. No i będę szukała teraz tej drugiej kontrolnej gdzieś się. K. I ostatnia szansa. Milion w cashu z numerem piętnastym. dwanaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści pięć i trzynaście wygrywa. A ja mam trzydzieści siedem. Zobaczcie, jak mi się odsłoniło. Takie cztery stówy chciałabym wygrać. dwadzieścia dziewięć, pięć, szesnaście, jedenaście, dwadzieścia sześć, siedemnaście, czterdzieści cztery, czterdzieści trzy, dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden, dziesięć, dziewiętnaście, trzydzieści sześć, obok, czterdzieści jeden, dwadzieścia trzy, trzy, czterdzieści pięć, czterdzieści sześć, czternaście i ostatni rządek trzydzieści, piętnaście, osiem, trzydzieści dwa i jedyneczka. Mamy jeszcze bonus. W bonusie cytryna. Kontrolne tu są różne. Także dzisiaj na wydane sześćdziesiąt złotych wpadła stówka w grubym cashu. No gruby cash się pojawił, co mnie bardzo cieszy. Przepraszam Was, <laughs> że musieliście tyle czekać, żebym znalazła cyfrę dwadzieścia dziewięć. Ale chyba przez to, że mi się tutaj zamazało na początku, no po prostu ta cyfra była dla mnie jakoś niewidoczna. Ale się cieszę. A Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górze oraz miłego komentarza. Życzę Wam miłego dnia i bardzo serdecznie pozdrawiam. Pa!